No, lepiej późno niż wcale, nie? Jak to mówią. Dobra, spierdalamy stąd. No, come on, come on, Tona. Come on, come on, usmażycie się, bydlaki. Wiadomo, każdy potwór jest mniej odporny na ogień i tak dalej. Ale ogółem to potem w późniejszych etapach koszmar mam na myśli, nie? Jak się od nowa przychodzi, będzie poziom koszmar, to są, wiadomo, odporniejsze i na pewno są najmocniej odporne po prostu na te, na ogień. Bo to na, zawsze jest tak jak w Diablo. Potem najwyżej mniej, trochę na piorun, albo na truciznę. Albo na zimno. No chodź, chodź, bydlaku. Chodź do tatusia. O, ile! Ile będzie kiełbasek dzisiaj? Świetnych zapikanych. Uhuhu. Nie ma chwili przerwy. Tam się trochę posmażycie, gnojki. A, chuje. Łyse. No, come on. Nie, to chuj wam w dupę. Dobra, co to jest? Obrażenie dla bestii. No, przyda się. pięćdziesiąt już ma ataków, świetnie. Świetnie, zajebiście, kurwa. No, come on. Eee, piszczek jakiś, kurwa, Pokémon, jakiś bez duszy. No, dawaj. No, strzał! Jeb, kurwa. No dawaj, na ogień, na ogień, gnojku, a? Fajnie się smażysz, fajnie. Wiem, że lubisz to, suko. No, come on, come on. Tutaj. O, beczułki mamy nawet. No. Dawać. Pięknie. Fajnie. Walczyć z idiotami. To mi się podoba. O kurwa. A cóż to? To może być ciekawe. Tego na razie nie dotykał. To rozpierdolę. To się może okazać jeszcze lepszą zabawką niż to, co trzymam w dłoni. Wróć do Bandona Lanna. No sobie wiadomo, są poboczne questy i są te takie najgłówniejsze, nie? Będę starał się przechodził wszystkie questy, te misje, ponieważ potem będzie ciężko zabić tych bossów różnorodnych, więc wolę tutaj się po prostu przy okazji doświadczać, nie?
Tak będzie najlepiej, myślę. Bo potem będę tylko padał jak szmata i kombinował, jak go zabić. A potem, wierzcie mi, nie będzie tak łatwo w późniejszych etapach. O, jak fajnie. To w tych pudłach najwięcej może być zabawek, o. Pieniędzy, jakichś innych pierdół. Tak czy siak się opłaca trochę, nie? Dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. O, siedemdziesiąt osiem, ja pierdolę. No to zajebiście, kurwa. To, to, to można już sprzedać. A z tym będziemy robić jazdę. Z tej broni. Kto tam chciał? Kto tam chciał? Co tam? Ktoś chciał, miał do mnie jakiś ten? Chyba ten.
I will not back to work. I don't fear.
Aha.
Experience is hard won.
Dziedziniec piekła. Spoko, spoko.
Good men pay full price, you know, and they tip.
Ale tanie. Ej, ej, ej.
A pleasure doing business with you.
Się nie zesraj. Hmm, dobra, na razie to nosimy. <clears throat> Teraz którędy na zabawę. Te czerwone to znaczy, że zamknięty portal. Na razie trzeba tam powykonywać misji. Różnorodne. Tunele pod, pod tegos. Tunele. Tu, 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 tu. Gdzie którędy tu iść? A tam? Dobra, idziemy tam w pierwszy lepszy tunel. Będę się bawił. Gdzie, co, jak. Zobaczymy zaraz. <clears throat> Aha. Coś rozpierdolić? Tutaj trzeba. O, kasa. Mówię, pudła rozwalać fajnie. Znaczy, trzeba. Znaczy, nie trzeba, no ale wiadomo. Więcej fantów się znajdzie, nie? No to chyba teoria, teoria jest, nie? Jakaś. Taka. O. Chodź, chodź, chodź. Cwelu. O, już po tobie. Frajerze. Jesteś kurwa nikim. Oho, ho. Jeb, kurwa. Ale dali, dostaliście w pizdę. Aż, aż mi się żal was zrobiło. No, kopci się. Kopcimy się, kopcimy się. Hulaj, hulaj. Dziwko. Oj, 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 biedactwa. Biedactwa się spopaliły. Mamy tutaj niespodziankę. Dawaj bliżej. Tak. Zabawa z butlą gazową. Jest impreza, jest zajebiście. Oho.
Jeszcze szesnaście chochlików. O, worek kości tam widzę, jakiś ciekawy ten stwór. Trochę za wcześnie to zrobiłem, ale dobra. O, worek kości, szkoda, że nie ziemniaków. O, klient, będziesz chyba twardym orzeszkiem do zgryzienia. O kurwa. Teraz mnie upierdoli. Będzie taki finał. No i już po tobie. Frajerku. Uuu, to jest dla jakiś pizd spod lady. czterdzieści dwa, mój ma siedemdziesiąt osiem, to można naskoczyć na pałę. Pistolet maszynowy wyjebać. Wyjebać, wyjebać. O, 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 właśnie o tym. Na nos hard. To przydatne będzie nam. Trum i rozjebane. W drobny mak. Siema Keniu, siema. Co tam u ciebie? Aha. Oj, granacik, ale wyjebało. Nie zginę przypadkiem? O. No ten skurwiel mnie tak ujebał. No, żyj. Co, wsio? Pozamiatane? Mówię, fajna gierka. Ma coś w sobie, tylko wiadomo, już się raz przejdzie, to już się nudzi, tak już... Tak już trochę pod koniec gry się nudzi, ale dla, dla innego szybciej się znudzi, dla innego w ogóle się nie znudzi, ale mówię, jak już na koszmar zaczniecie grać, to już wam zbrzydnie po prostu, nie? Mówię, najbardziej mnie wkurwia, że muszę ten, na nowym koncie to wszystko przerzucać. To mnie wkurwia najbardziej, no ale dobra. Co zrobisz? Takie życie, kurwa. Skurwysynom się coś nie podoba i trzeba to niestety zrobić tak, żeby było dobrze dla wszystkich, nie? Nie ma sprawy, ja tam kurwa mam już filmy swoje, wszystkie serie zapisane, więc będę wstawiał od nowa najwyżej. Ech, nie ma problemu, kurwa. Zrobione, sprzątanie zrobione. Ja jeszcze tutaj tunel pod Covert Garden. Zróbmy misję. Questy. Co tu do rozjebania? Chochliki może też, czy nie?
O, ten szkielet jebany dosyć mocny jest. Dosyć... O ty kurwa. Chodź tutaj, mamy beczkę. Zdechłeś? O. To nie tylko ty. Turu, kurwa. Możesz, kurwa. O. Jebany, ale mocno. Co za skurwysyn. Oho, ho. Że się coś wyjebało z niego. Żyjesz? Zdechniesz? Dobra, pomogę ci. Nie ma sprawy. Tu znam lekarstwo. Na takich cymbałów. O. Dobra. Co tutaj dużo robić? O, siema! Chyba tego trzeba rozpierdolić. Chodź tu, podejdź tutaj. No. Wyjebało ci w nos? Kurwa. Teraz wyjść nie mogę, zajebiście. Oj, żeż chyba zginę, kurwa. Jak stąd nie wyjdę. Kurwa. No wypierdalaj stąd, kurwo. No kurwa zginę, no. Albo jakimś cudem przeżyję. Nie ma co się wiercić, trzeba go szybciej sprzątnąć. Kurwa. Może z karabinu go szybciej zdejmę. O. Jakimś cudem się udało, ale strasznie dużo straciłem tego. Apteczek, no ale dobra. Coś za coś. <clears throat> No dawaj, dawać. Dawać, kuch, kurwy. Zombie, kurwa. Eee, zdech, kurwa. Tutaj coś jeszcze będzie? Pewnie nic, ale wiecie. Trzeba sprawdzić, nie? Żeby potem nie było jakichś wątpliwości. Wątpliwości, kurwa.
Dobra, nic tu już nie ma. Skończyła się mapa, wracamy, więc... Są jeszcze takie szybkie też kapsułki, że przez chyba pół minuty, albo jeszcze krócej, zapierdalasz jak szalony. Takie na sprincie, nie? A to tylko przez trzy sekundy możesz. I jeszcze ta umiejętność się ładuje, nie? Przez dwie sekundy czy przez pięć. No. Dawaj, dawaj. Biegnij, biegnij, nie zatrzymuj się. Ale nuta jakaś taka dziwna, raz się załaduje, raz nie. No ale... Zawsze to jakieś, jakaś rozrywka. Trzy zadania zdaje się zrobione. Popytajmy, zapytajmy, jak, co, gdzie, z czym. No, co tam powiesz, maleńka? Hala, la, la, la. Hala! Hala, la, la, la. Haja, ja, ja, ja. Co tam powiesz, stary chuju?
Not goodbye.
O, co to? Rzucenie w jakiegoś chuja?
Listen to me, boy. Godspeed.
Oho, ale zadań. Questów, zadań, chuj w tego. Banana. O, nowe zadanie do zrobienia. Dobra, zobaczmy teraz, co się sprzeda, co się... Dwa. Dobra, to się... Ach, pierdolę sprzedać, rozmontować wolę. Cztery. Obrażenia demonom, to to chuj z tym. Mieczyk z pikseli. O kurwa. O, to jest też ciekawe. Dobra. Te bronie sprzedajemy, pierdolę. O. Dobra. Łapki. Przydadzą się. Hmm. To co? Na razie się z wami żegnam. To cześć.